Dziesięciolecie chóru Familia. Chór Familia powstał siedemnastego października dwa tysiące czwartego roku. Założycielem jest pani Elwira Wójciak i Stanisław Badura. Od samego początku spotkania chóru odbywają się w Mokisie Trójkąt w Brzezince. Obecnie M O K w każdy czwartek po latach zostało to zmienione i spotykamy się we wtorki o godzinie osiemnastej. Prowadzącym chór jest pan Maliszczak Marek, absolwent Wydziału Jazzu i Muzyki Rozrywkowej Akademii Muzycznej w Katowicach. Początki były trudne, musiały się zgrać głosy, lecz po wspólnym zaangażowaniu robimy postępy. W naszym chórze dla każdego jest miejsce. To też śpiewają z nami małżeństwa, co spowodowało, że w lutym dwa tysiące piątego roku powstała nazwa naszego chóru to Familia. Pierwszy koncert na małej scenie odbył się w Trójkącie w Brzezince po trzech miesiącach prób. Jako pierwszy zaśpiewaliśmy utwór z musicalu Skrzypka na Dachu. W ciągu tych dziesięciu lat pracy nasz chór wystąpił na różnych typu imprezach, między innymi na festynach, w Domu Kultury, w Domu Starców, w kościołach, Hospicjum Cordis, w Trójkącie w Janowie i w Brzezince, na jubileuszach innych chórów i par małżeńskich, dożynkach miejskich, obchodach Dniach Strażaka. Brał też udział w przeglądzie chóru, gdzie zdobyliśmy trzecie miejsce. Nasz chór śpiewa repertuar różnorodny, utwory świeckie i kościelne, ludowe, biesiadne, kolędy i pieśni wielkanocne, które są opracowywane przez pana Maliszczaka. Przez dziesięć lat nasz chór Familia organizował dwa razy w roku koncerty jesienne i kolęd w Moku Brzezinka, zapraszając do udziału innych wykonawców. W tym roku chór Familia na swoje dziesięciolecie pracy nagrał swoją pierwszą płytę zatytułowaną Familia. Na płycie znajdują się utwory w języku polskim i angielskim. To sześć utworów, które zostały opracowane przez pana Marka Maliszczaka.